Feast your eyes on this, Lara.
Hatching commences in fifteen seconds. Five, four, three, two, one.
I cześć wszystkim, witajcie, tutaj Frodo, a wy oglądacie pierwszy odcinek mojej nowej serii, którą zaczynam na kanale. Będzie to seria Zagrajmy w Tomb Raider. Tomb Raider z dziewięćdziesiątego szóstego roku i powiem wam, bardzo czekałem na tą chwilę, gdyż jest to pierwszy Tomb Raider, jest to moja ulubiona część, zaraz po niej jest Anniversary, czyli remake. Tę część zostawiłem sobie, jak wiecie, na sam koniec. To będzie taka w sumie wisienka na torcie, można powiedzieć. Tą część najbardziej pamiętam, na tej części można powiedzieć też, że się wychowałem. To jest po prostu klasyk i, i to on zapoczątkował całą serię Tomb Raider. Przechodząc sobie tą część, będę troszeczkę starał się porównywać z Anniversary, jak wiecie, remake. Sprawdzimy sobie lokacje, jakieś inne różne pomieszczenia i będziemy porównywać. Fabuła, jeśli chodzi o fabułę, jest taka sama jak w Anniversary, czyli dostajemy zlecenie od Natli, aby znaleźć mistyczny artefakt Stion. No i dalej już pewnie wiecie, jak to będzie, jak to się wszystko potoczy. I teraz tak, zanim zacznę grę, to na samym początku hmm, chciałbym podziękować dwóm osobom. Pierwszy to będzie Daniel, który jest autorem intra, które mogliście oglądać na początku. Ja kompletnie się na tym nie znam, nie wiem jak, jak robić takie intra, więc bardzo mu za to dziękuję. Link do jego kanału znajdziecie oczywiście w opisie. Zapraszam, Daniel jest wielkim fanem najbardziej Tomb Raider Anniversary. Kolejną osobą jest Sardok, sardynka z Panfiszka. <laughs> Tak, Sardok jest wielkim fanem klasycznych Tomb Raiderów. Bawi się takie techniczne sprawy gry, bardziej od środka, od kuchni, szuka takich nieoteksturowanych elementów w grze, przerabia je, dodaje muzykę, dużo takich fajnych, ciekawych rzeczy. Praktycznie można <laughs> powiedzieć, co autorzy gry zapomnieli, co mieli dodać, a nie mieli czasu, to, to on to zrobił. Mam nadzieję, że uda mi się kilka rzeczy tak dostrzec też, takich właśnie smaczków. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. I, i właśnie Sardok udostępnił mi swoją przerobioną wersję tej gry. E, także będzie coś nowego. Sam nad nią pracował, więc, więc zobaczymy. E, za to bardzo mu dziękuję, że, że udostępnił mi ją. Oczywiście link do jego kanału również znajdziecie w opisie, więc też zapraszam. E, a teraz, no słuchajcie, no nie ma co przedłużać. Myślę, że możemy zacząć sobie grę. E, I już na samym początku mm, zaskoczę Was właśnie jedną z przeróbek Sardoka, a będzie to długi warkocz Lary. Zapraszam.
What's a man gotta do to get that kind of attention from you?
It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine.
Well, great. Though truth is, it ain't me that wants you.
Oh?
No, Miss Jacqueline Natla does, from Natla Technologies. You know, creator of all things bright and beautiful. <laughs>
Seal it, Larson.
Ma'am.
Feast your eyes on this, Lara. How does that make your wallet rumble?
I'm sorry. I only play for sport.
Then you'll like a big park. Peru, vast mountain ranges to cover, sheer walls of ice, rocky crags, savage winds, and there's this little trinket, an age-old artifact of mystical powers buried in the unfound tomb of Qualopec. That's my interest. You could leave tomorrow. Are you busy tomorrow?
No i dobra, słuchajcie, jesteśmy w grze. E, tak wygląda warkocz. E, no nie jest on może taki jak w dwójeczce, czy tam w trójeczce i tak dalej, że jest ruchomy, ale jest i, i, i bardzo mi się to podoba. E, tak chyba takie miało być zamierzenia autorów w, wcześniej. Nie potrafili sobie poradzić z tym warkoczem e, jeszcze na samym początku. E, mnie jak najbardziej odpowiada. E, możecie zobaczyć, że grafika jest podkręcona no chyba na maksa, bo z tego co widziałem na, na Steam, e, no to bardzo kiepsko to wyglądało. Miałem bardzo dużo takich właśnie pikseli. E, jesteśmy w pierwszym etapie. Tutaj mam taki czarny ekran, ale nie musicie się tym przejmować. Niestety tak jest, nie, nie mam tła. Ale mi to zupełnie nie przeszkadza. Do menu wchodzimy tylko tam od czasu do czasu. Tutaj mamy pierwszy sekret. E, trzy sekrety są w tym, w tym etapie. I to jest etap e, Caves, tak. Czyli jaskinia. Pierwszy sekret w postaci apteczki małej. E, idziemy sobie dalej. Naprawdę mam wrażenie, że jest no, podkręcone na maksa, jeśli chodzi o grafikę. Już chyba lepiej być nie może. To jest jednak, jakby nie patrzeć, gra bardzo stara. dwadzieścia lat już minęło. Pierwsi przeciwnicy, nietoperze. Pamiętacie, w Anniversary w tym miejscu też były nietoperze. Tutaj idę po drugi sekret. Aha, tak nie można. Dobra. Nietoperek. I kolejna mała apteczka. W ogóle Lara, z tego co widzę, nawet jej sznurowadła są bardziej podkręcone. No nie wiem, być może się mylę. Muszę popytać jeszcze Sardoka, co dokładnie zostało tutaj podrasowane, że tak powiem. Nietoperki. Nietoperki na pewno też. Już widzę ich pyszczki. Oczywiście na wersji Steamowej to w ogóle nic nie było widać.
Ja wiem, że ten warkocz mógłby rzeczywiście <laughs> fajnie by było, jakby się poruszał, tak jak w dwójeczce na przykład. Fajnie by to wyglądało. No ale też jest coś innego w jedynce i, i to mi się podoba. Na filmikach rzeczywiście Lara ma e, długie włosy, więc niech tak będzie. O. O ile pamiętam, muzyczki nie było tutaj, jak się wchodziło. Ale być może się mylę. Musiałbym zobaczyć na wersję Steam. Okej. Zbliżamy się do tej bardzo takiej specyficznej lokacji. Może mi się trochę zacinać. E, właśnie przy takich większych lokacjach może mi się trochę e, gra tutaj e, tnie, ale to chyba nic nie szkodzi. Pamiętacie z Anniversary to miejsce? W przypadku Anniversary ten most się tutaj załamał pod Larą. Idziemy sobie po kolejny sekret. Bardzo podobnie ukryty jak w Anniversary. A mianowicie tam na dole, jak pamiętacie, jest niedźwiadek. Sprytny zresztą. Okej. Nietoperki. To też jakby inne. Znaczy chodzi mi o tą, o tą platformę. Mam wrażenie, że, że jest, że jest inna. Inna tekstura. Yy. Możecie w moim głosie słyszeć taki niezły katar, bo jestem chory. Wchodzimy na górę i, i teraz możemy się udać już. Mamy ten sekret, to przeskakujemy na drugą stronę. W Anniversary tutaj była lina, jak pamiętacie. Jeszcze zanim zejdziemy na dół, to zabiorę apteczkę. Małą. Okej.
Wow, muzyczka. Już? No, powiem wam, że nie przypominam sobie muzyczki w tym momencie. Tu mamy małą apteczkę. I idziemy jeszcze po ostatni sekret. O, wyłączyło nam muzyczkę. No tak. Um, jak będzie muzyczka, to ja nie chcę się odzywać, bo w Tomb Raider jeden muzyczka jest na wagę złota, więc y, warto jej posłuchać. Bardzo lubię. Dobrze. I teraz tak, idziemy tam, gdzie jest wajcha. Otwieramy sobie przejście. Chyba też nie było tej muzyki. Nie wiem, kurczę, słuchajcie, muszę zobaczyć wersję Steamową. Czy w tym miejscu jest muzyczka? O! Nie, no po prostu cicho będę siedział. Wow. Muzyczka. Powiem wam, że wilki też mają ładne pyszczki.
I to jest praktycznie już koniec etapu. Przechodzimy przez tą bramę i kończymy pierwszy etap e, jaskinie, The Cave. Aha, tam. To czekajcie, przejdę sobie tak może bezpiecznie. Króciutki odcinek, pierwszy. Dajcie znać, jak wam się podoba te, te nowe tekstury, warkocz. Może coś nowego żeście zauważyli oprócz muzyki, albo ja się mylę. Fajnie by było, jakbyście ze mną porównali wersję właśnie tą z, oj, dziabło mnie, z wersją oryginalną. Jeszcze sobie zapiszę. Sorry za ten czarny ekran, ale mówię, on mi nie przeszkadza. No i dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku, do którego zapraszam już teraz. Trzy sekrety zdobyliśmy, czyli wszystkie, dziesięć minutek tylko. Więc trzymajcie się, do następnego. Cześć!